Witaj na tarasie marzeń. Latem jest to drugi salon. Sofa, stół, grill, wszystko pod gołym niebem. Poranna kawa smakuje lepiej, gdy słońce muska ci twarz. A wieczorem urządzasz tu kolację przy świecach, podczas gdy dzieci biegają po ogrodzie.
No biegają albo nie biegają, bo siedzą z tobą przy grillu, czekają na smakołyki, które zaraz będą.
<laughs> Dokładnie. Ale wiesz co, ten taras jest tak świetny, że znajomi będą się sami zapraszać na weekendowe grillowanie.
Już to widzę. E, Zwykle zapraszasz gości na grilla, ale tutaj goście zapraszają się sami, wpraszają e, najazd, tak? Bo każdy będzie chciał posiedzieć na takim tarasie z widokiem na ogród. Trzeba będzie zrobić grafik, żeby pomieścić wszystkich jakiś, żeby się sąsiedzi nie obrazili.
Pomyśl, popołudnie, słońce, dzieciaki chlapią się w baseniku, obok dorośli grillują. Ten taras zmienia zwykły weekend w mini działkę rekreacyjną. A dzięki zadaszeniu nawet taki deszcz jak teraz nie jest po prostu, nie zepsuje imprezy.
Dokładnie. Tutaj życie się będzie toczyć od wiosny do jesieni. Śniadania na tarasie, leżakowanie z książką albo praca zdalna. Czemu nie? Dzieciaki zasną, otwierasz ulubione wino i masz randkę z ukochaną na własnym tarasie.
No to jak, mamy już komplet gości? <laughs>
Zapraszamy na prezentację. Przekonaj się, jak to mieć taki taras tylko dla siebie. Zadzwoń, napisz, umówimy się na spotkanie. Dane masz w opisie profilu, także zapraszamy.
I jak zawsze zostań z nami, bo kolejne filmy odkryją jeszcze więcej tego, co jest w tym domu. Do zobaczenia, cześć!
Hej!